Krasnowice. Tu mieszka policjant GPlay. Pewnego dnia znajduje na ziemi dziwny ślad. Bada go i okazuje się, że jest to grób Mommy Long Legs. Nasz bohater postanawia zrobić śledztwo i dowiedzieć się, kto ją pokonał. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to pięć tysięcy kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony Policjant GPlay, witam was na komendzie. Ostatnio w naszym mieście naprawdę dzieje się sporo, dlatego postanowiłem pokazać wam, jak wygląda życie policjanta w naszym mieście. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, oczywiście zostawiajcie już teraz kciuki w górę. Zobaczymy, ile uda wam się wbić pod tym odcinkiem i zostawiajcie subiki z dzwoneczkiem, ponieważ już niedługo wbijamy dwa miliony subów. Także dołączajcie do armii. Tak wygląda nasza komenda. Ci, co pamiętają, to pamiętają, to jest pan Andrzej. O, a to nasz policjant Laki. Bardzo dobrze się sprawdza. Witam, panie Laki.
Witam panie policjan, policjancie G-Playu. Jest, jest dziwna sprawa, dziwny trop.
Pokłony.
Koło biblioteki sąsiad zgłosił, musimy iść.
Dobra, dobra, panie Laki, także pójdziemy. Panie Andrzeju, proszę tutaj zajmować się papierologią na komendzie. My musimy z panem tutaj, policjantem Lakim, zbadać ważną sprawę. Wiadomo, o co dokładnie chodzi, panie policjancie?
Słuchaj, y, y, sąsiad y, ogólnie zgłosił, y, że nie wiadomo dokładnie o co chodzi, ale wszystkiego dowiemy się na miejscu.
No dobra, dobra, to jedźmy tam przy bibliotece. Tak, to jedziemy szybko tutaj, radiowóz odpalamy. Nie wiem, czy na sygnale jedziemy, czy bez sygnału. W sumie nie ma dużego ruchu, także może bez sygnału. Czyli tak, pod bibliotekę jechać, tak? Tutaj obok.
Pod bibliotekę, tak, oczywiście.
Dobra, jestem pod biblioteką. Gdzie to jest dokładnie?
Yy, wydaje mi się, że to może być na wprost chyba, nie wiem.
Dobra, dalej, dalej, dalej jedziemy. I chwila, chwila, panie, panie Laki, tutaj normalnie jest tutaj rzeczywiście jakiś dziwny ślad. Ja wczoraj byłem w bibliotece i nic tutaj takiego nie widziałem. To jest normalnie ślad jakiegoś wielkiego potwora.
A,
Musimy zro- zrobić śledztwo.
może tu jakiś ogromny potwór, właśnie.
Ej. Normalnie, Laki, ty jesteś taki malutki w porównaniu do normalnie tego kształtu, że to musiało być coś naprawdę dużego. Myślisz, że coś spadło z nieba i tutaj zostawiło swój ślad? Czy o co chodzi? Ej, Laki, wszystko w porządku?
Ej!
Co tam się dzieje? Ej!
Jestem tutaj na dole, wydostań mnie stąd, wydostań mnie stąd, nie wiem gdzie jestem, nie wiem gdzie jestem.
Ej, spokojnie, spokojnie, nie denerwuj się. Tam są jakieś różowe ślady, czyli słuchajcie, to musiało być coś różowego najprawdopodobniej. Ej, czekaj, R I P Mommy Long Legs. Ej, tutaj jest jakiś normalnie grubek Mommy Long Legs. Ej, czyli tutaj, nie wiem, czy z góry spadła, czy tutaj poległa Mommy Long Legs najprawdopodobniej. Chwila, robię zdjęcie. Panie Laki, proszę się ładnie ustawić. Uśmiech, cyk. No i mamy to, mamy to zdjęcie.
Pokażemy później, dołączymy do akt sprawy. Będziemy musieli też z góry zrobić zdjęcie, także najprawdopodobniej, słuchaj, la Mommy Long Legs poległa tutaj, a jeszcze niedawno normalnie robiła dużo złych rzeczy w naszym mieście. Musimy się stąd jakoś wydostać, także ja tutaj robię schodki, damy radę tutaj wyjść. Ten ślad tutaj naprawdę jest dosyć trwały i został, także ja zrobię jeszcze zdjęcie tutaj z góry i musimy się dowiedzieć, kto za tym stoi w ogóle i czy w ogóle kto tutaj jest podejrzany yy, o to, że Mommy Long Legs po prostu zginęła tutaj. Także panie Laki, ja panu przekazuję tutaj zdjęcie i będzie musiał pan tam y, ogólnie, chwila, o, już się załadowało, bardzo ładnie wyszło, zrobię sobie tutaj jeszcze jedno na pamiątce, pokażę G-Playce. Proszę czym prędzej udać się na policję i złożyć po prostu te zeznania, to co pan tutaj widział, a ja się rozglądnę tutaj i będę szukał różnych poszlak.
Proszę rozejrzeć się wokół tego, tego lasu, tutaj gdzieś wokół tego lasu proszę się rozejrzeć. Tu musi gdzieś coś być, jakiś posz, jakaś poszlaka.
Dobra. Nie ma sprawy, nie ma sprawy, proszę się zająć swoimi obowiązkami. Wiecie co? Wiecie co? Mam pomysł. Ostatnio w ogóle dostaliśmy nowe ciekawe rzeczy. Mamy w ogóle, słuchajcie, na przykład kajdanki, które działają, widzowie. Dokładnie tak, te kajdanki działają. Jeśli będziemy mieli jakiegoś podejrzanego, to możemy go schwytać. Kolejna bardzo fajna rzecz to nowe pułapki. I zobaczcie, rozkładamy tutaj pułapki. Może złapiemy kogoś, kto się będzie tu w razie co kręcił. Patrzcie, jak to wygląda. Jak ktoś w to stanie, to normalnie lina się dookoła niego zawiązuje i będziemy mieli go uwięzionego. Także dwie takie pułapki możemy tutaj właśnie rozłożyć. To jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna sprawa. Aj, tutaj chyba nie damy rady, słuchajcie, bo przeszkadzają te bloczki, ten dziwny ślad Mommy Long Legs. Ale chwila, rozejrzyjmy się tu w koło, może coś innego znajdziemy gdzieś. Jakaś, jakiś ślad, czy nie wiem, jakaś skrzynka, może jakaś coś komuś...
<laughs>
Ej, chwila, kto tu płacze? Jakiś, jakiś ten...
No nie, mama, gdzie jest mama moja?
Chwila, to jest... Ej, chwila, przepraszam bardzo, czy ty jesteś Baby Long Legs?
<laughs>
Zgadza się, ty jesteś dzieciątkiem Mommy Long Legs? O co tu chodzi?
Y, Tak, ale, ale jest ważna sprawa. O, dobrze, że przyszedłeś. Y, Słuchaj, y, moja mama gdzieś wyszła y, wczoraj w nocy i nie wróciła. <laughs>
Aha, wyszła w nocy i nie wróciła, bo tak się składa, że mamy tutaj właśnie poszlaki, że twoja mama, słuchaj, tutaj chyba poległa, tutaj niedaleko, właśnie ogromny ślad jest, weź zobacz, czy tak, taki kształt ma twoja mama jak tutaj, tylko uważaj, bo tutaj pułapki rozłożyłem, żebyś nie, nie wpadła, Baby Long Legs. Oj, wpadłaś na dół tam. Ej, widzisz? Czy to jest ślad twojej mamy? Tak wyglądała twoja mama? Jesteś pewna?
Tak, y, tak, to, to, to moja mama na pewno. Ja już tutaj, y, tutaj, o, wychodzę stąd, dobra. Y, Tak, to jest moja mamusia. Ja poznaję, poznaję po tych długich nogach.
Dobra, nie denerwuj się, spokojnie, ja, ja właśnie badam tą sprawę i za momencik mam nadzieję, że się dowiem, gdzie jest twoja mama, co się z nią stało i słuchaj, wszystko będzie dobrze.
Ojejku.
Nie denerwuj się, wracaj do swojej jaskini tam, uważaj, żebyś nie wpadła tylko w żadną pułapkę i czekaj na nasze informacje, ja niedługo ciebie poinformuję.
Ja nie mogę, słuchajcie, chyba e, te małe dziecko, Mommy Long Legs, będzie trzeba wysłać po prostu e, do tutaj, e, nie wiem, właśnie jakiegoś e, domu dziecka czy coś, albo znaleźć jakieś, jakąś opiekę dla niego, bo po prostu nie wiem, w jakim wieku jest właśnie to małe dzieciątko, ale będzie się trzeba nim zaopiekować.
No dobrze.
Będziemy musieli zrobić dochodzenie, widzowie, czyli to, co ja lubię najbardziej. Mamy tutaj różne poszlaki, będziemy musieli się dowiedzieć, kto coś zrobił Mommy Long Legs, co się w ogóle jej stało i poszukamy tutaj może gdzieś w okolicy jakichś, nie wiem, sąsiadów, może znajdziemy tutaj jakichś świadków, którzy coś widzieli, bo jeszcze wczoraj, słuchajcie, po południu tego nie było. To musiało być wieczorem, zresztą tak samo mówiła e, ta pani. Chwila, o, przepraszam, starszy panie, e, badam tutaj pewną sprawę.
O,
Pan tutaj gdzieś mieszka w okolicy?
y, tak, mieszkam w okolicy.
Bo tak się składa, że tam poległa Mommy Long Legs i szukam e, tutaj właśnie świadków tego zdarzenia i chciałbym się dowiedzieć, widział pan coś może podejrzanego wczoraj wieczorem tu w okolicy, czy ni- raczej nic?
O, y, tak się składa, że byłem tutaj wczoraj wieczorem i, i widziałem y, tutaj po tej stronie y, y, kręcił się haker. O, z tej strony tam, tam.
Chwila, ten, tutaj się kręcił haker, ale co, miał, miał to coś wspólnego z Mommy Long Legs, czy po prostu sobie chodził i tyle?
No wydaje mi się, y, że, że możliwe, że miał, y, bo, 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 o, tutaj, tutaj jest komputer chyba.
Ej, chwila, chwila, coś tu widzę! Ej, przecież to jest Mommy Long Legs i tutaj jest laptop. Ej, a więc, bo tam nie znaleźliśmy w sumie Mommy Long Legs, a ona tutaj po prostu leży, została, nie wiem, przeniesiona, ale rzeczywiście mamy tutaj poszlakę, patrzcie, laptop, czyli możliwe, że za tym stoi haker. Będziemy musieli odwiedzić hakera. Także starszy panie, ja proszę, żeby nikomu pan nic nie mówił, pójdzie pan jeszcze na komendę, złoży dokładne zeznania, a ja zbadam po prostu sprawę i muszę się dowiedzieć, czy haker jest winny, także do widzenia.
Oczywiście.
Ja nie mogę, dobra, robimy, słuchajcie, zdjęcie oczywiście standardowo, jako dowód w sprawie. Wejdziemy sobie tutaj może na drzewo, żeby mieć lepszy widok. Zobaczcie, tutaj leży Mommy Long Legs. Zaraz trzeba będzie po prostu tutaj zawołać właśnie jakieś wsparcie. Okej, także cyk, dwa zdjęcia mamy i musimy teraz odnaleźć hakera. W razie co, słuchajcie, w kajdanki go schwytam i sobie wyjaśnimy z nią, z nim co nieco. Także przydałby mi się jakiś środek transportu. O, tam mamy rowerek. A ja jako policjant mogę sobie pożyczać, słuchajcie, od ludzi właśnie różne środki transportu. Oczywiście później to zwracamy naszym mieszkańcom. E, tutaj patyk położyłem, dobra, nieważne. Także jedzi, idziemy, jedziemy dokładnie w stronę hakera i mam nadzieję, że się czegoś, słuchajcie, tutaj dowiem. Ej, panie haker, dzień doberek, witam.
O nie! O, o, o nie, to on, to on, to on, dobra, nie, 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 nie.
Co? Co jest grane? Stój pan! Stać policja! Kajdanki pana zaraz tutaj złapie. Panie hakerze, jest pan podejrzany! Czemu pan uciekasz?
Nie.
No i, no i się pan wpakowałeś w dziurę, widzisz pan?
O nie!
No i teraz proszę się obrócić.
Y, y, jak stąd wyjść, jak stąd wyjść? Y, jej.
Dobra, nie, nie wyjdziesz pan. Ja pana teraz zakuwam w kajdanki.
Co się dzieje?
Uwaga widzowie, zobaczycie, jak działają kajdanki. Także zobaczcie, w tym momencie złapałem hakera. A mówiłem wam, że te kajdanki działają. Kciuk w górę, słuchajcie, za działające kajdanki w Minecrafta. Fajnie by było, jakbyście kliknęli.
Ej, nie mogę się stąd wydostać!
Patrzcie.
Jak się stąd wydostać? Nie mogę, nie mogę się uciec, nawet ręk, rękoma nie mogę poruszać. Halo, halo, no przestań!
Spokojnie. Słuchaj, masz jakieś liny? Daj mi jakąś linę, panie hakerze, jeśli pan ma.
Bo tak naprawdę robię tutaj zdjęcie panu w tym momencie, ponieważ jest pan pierwszą podejrzaną osobą. O, dał mi pan linę. Ta nie, nie chciałem takiej liny, tylko ta inną. Dobra, nieważne, może pan tutaj na razie sobie postać. Panie hakerze, czy ma, ma pan coś wspólnego z zaginięciem Mommy Long Legs? Proszę mi odpowiedzieć i to natychmiast w tempie ekspresowym.
Y, y, dobra, już, już, już mówię, y, powiem wszystko, jak było. Y, wczoraj wieczorem y, spotkałem się y, z Mommy Long Legs, ale, ale ja, ja, ja nic jej nie zrobiłem.
Chwila, chwila, coś pan miesza. Mommy Long Legs, tak? Czy to coś się przejęzyczyłem?
Tak, Mommy Long Legs.
Przejęzyczyłem? Tak, dobra.
Tak, Mommy Long Legs, y, ale, y, ale ja nic jej nie zrobiłem y, złego, nic jej nie zrobiłem y, złego.
Ej, ty hakerze, przestań latać, nie można tutaj cheatować na serwerze i latać. Potrzebuję ogólnie linki. Masz mi na, natychmiast zhakować, słuchaj, liny, dzięki którym będę mógł ciebie złapać tutaj, bo inaczej i tak mi tutaj nie zwiejesz nigdzie, nie wypełzniesz i tak dalej. Wiesz co? Yy, ja tak naprawdę, o, o to mi chodziło, szkoda, że ty, szkoda, że tylko jedną.
Trzymaj.
Słuchaj, czyli co? Yy, miałeś coś wspólnego z tym Mommy Long Legs czy nie? Mów.
Y, y, No, no miałem, dobra, y, sprzedałem jej, y, tylko nikomu nie mów, nikomu nie mów, y, sprzedałem jej y, broń hakerską i to, to nie, powi- nie powinno tak się wydarzyć. Ej, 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 puść mnie, puść mnie, ej, ej, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Broń hakerską? To jest chyba nielegalne. Słuchaj, no dobra, no to ty odpowiadasz za to, że ona zginęła. Ty pewnie ją tą bronią pokonałeś, idziemy na komendę, tak?
Nie, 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 ja wszystko wyjaśnię, to nie ja, to nie ja to zrobiłem.
Wszystko się zgadza.
Y, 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 wydaje mi się, że, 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 że to pro, pro, pro się z nią kłócił, coś mówił o diamentach i, i wydaje mi się, że to pro, pro, widziałem ją z pro.
A kto? No dobra, dobra, no a, a co jak, słuchaj, mnie wkręcasz? Ja nie wiem, czy teraz mam cię rozwiązać, czy słuchaj, mam cię nie rozwiązywać. Yy, słuchaj, nie mam zielonego pojęcia. Yy, może cię rozwiążę, mo...
Dobra, ja ci powiem, ja ci powiem, dobra, ja ci pokażę, zobacz, ja byłem w sklepie y, z, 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 z ubraniami, tutaj jest moje zdjęcie, nawet na Facebooka sobie takie wstawiłem.
Ej, chwila, był wieczór, rzeczywiście, bo to wczoraj wieczorem się działo. Mommy Long Legs zginęła wczoraj wieczorem, a ty byłeś w sklepie wieczorkiem, tak? Która to była godzina dokładnie?
Y, No nie wiem, dwudziesta druga trzydzieści?
No dobra, słuchaj, załóżmy, że ci zaufam. I tak ty, hakerze, mi nigdzie nie zwiesz. Poczekaj, stań, to cię rozwiążę z tych kajdanek. Chciałbyś, żebym, żebym cię rozwiązał, to poczekaj chwilę.
O, tak, tak, ja chcę, chcę, tylko...
Dobra, cyk, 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 rozwiązujemy go, słuchajcie. I dobra, mamy tutaj kajdanki, także teraz wracaj do domku, a ja sobie to wyjaśnię z haker, z tym, z pro i zobaczymy.
O, jest.
Ja, skoro mówisz, że on się kłócił z Mommy Long Legs o diamenty, to zaraz się dowiem czegoś. Na razie, słuchajcie, haker ma tak naprawdę alibi. Zobaczcie, był, a nie, to nie, to nie to zdjęcie. Haker normalnie był w, w sklepie tutaj normalnie wczoraj wieczorem, także możliwe, że za, za tym nie stoi, ale tutaj mamy kolejnego podejrzanego, jakim jest Pro. Dlatego czym prędzej idziemy do Pro i wiecie co? Może bym się zakradł po cichu do jego domku i tak naprawdę od razu go w kajdanki zakuł, żeby mi nie zwiał, ponieważ Pro jest bardzo sprytny i może nam po prostu uciec. Dobra, zobaczymy, tutaj go nie ma w salonie.
Mm, moje diamenty!
Okej.
Jest! Dobrze, że odzyskałem je od, od Mommy Long Legs.
Y, jest. Dobra, tutaj.
Odzyskał diamenty od Mommy Long Legs, słyszeliście? Już tutaj mamy pewien trop. Dobra, także teraz on ma otwartą skrzynkę, a my, słuchajcie, szybko go zakujemy w kajdanki i już nam nie ucieknie. O, mamy cię!
Ej, co się dzieje?
Mamy cię, panie Pro. Y, tak więc tak, y, odzyskał pan diamenty Mommy Long Legs i ją pokonał, tak?
Ej, chwila.
Zgadza się, panie Pro?
Ej, ej, chwila, ej, ej, po, pokłóciłem się z nią, ale, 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 ale ona uciekła, ej, chwila, ej, ej, weź, proszę mnie związać, proszę, proszę mnie, proszę mnie odwiązać, to jest y, najście policji we własnym domu, halo.
Jak to uciekła? Gdzie ona uciekła? No najście policji, jest pan podejrzany, to ja mogę pana nachodzić. Mam nakaz i mogę zrobić co chcę. Pan jest teraz związany, panie, panie normalnie pro i tak naprawdę łatwo nie pójdzie. Pan teraz jest podejrzany i najprawdopodobniej trafi pan do więzienia, no chyba że pan jakoś się wytłumaczy z tego. Jest pan jedynym podejrzanym jak na ten moment, a pan mówi, że ta Mommy Long Legs uciekła. Gdzie niby uciekła?
Y, y, już panu mówię, y, ona, ona uciekła, ja widziałem, y, pokłóciła się, y, pokłóciła się y, ze mną o, o diamenty, ale, ale wcześniej uciekała przed, y, przed Huggy Wuggy.
I?
Y, I ja, ja oglądałem telewizję i ja wieczorem nic nie robiłem, nie wychodziłem z domu.
Dobra, no to gdzie mieszka Huggy Wuggy? Może mi pan pomoże. Pójdziemy sobie razem. Ja pana tutaj łapię na linkę i pójdziemy do Huggy'ego Wuggy'ego.
Tutaj do góry, do góry, tam do góry.
Dobra, dobra. Panu akurat nie, nie wierzę. Nie ma pan żadnych dowodów chyba na to, że pan był wczoraj wieczorem zajęty. Zgadza się? Czy coś pan ma? Jakieś zdjęcie czy coś?
Y, zdjęcia? Nie no, ak- akurat nie mam, y, nie mam nic, nic takiego.
Gdzie dalej mam iść? Gdzie dalej?
Y, Tam dalej, tam prosto, prosto, niżej, niżej.
Dobra, dobra, pójdziemy do Huggy'ego Wuggy'ego i zobaczymy. I co on niby miał jak, jakiś konflikt też z Mommy Long Legs, czy jak to wygląda według pana?
Y, tak, no, y, oni, y, pro uciekał od niej, tak jakby się jej y, bał, nie wiedziałem, o co chodzi tylko, okej?
Pro uciekał, ale ty jesteś pro normalnie. Czy Huggy Wuggy uciekał? Ja już...
Huggy Wuggy, Huggy Wuggy uciekał. Y, ja jestem pro, ale, ale on też miał taką, y, chwila, czekaj, chwila, to jest tu, to jest tamten dom, tam do góry, u góry tamten dom taki straszny, gdzie są te pajęczyny. Y, ja ci już powiedziałem.
A, widzę, widzę, widzę. No dobra, panie pro, to ja pana tutaj za, zamy- zostawię, o tutaj może pana zostawię. Niech pan sobie moczy, moczy nogi i przyjdę później. Jak się okaże, że po prostu pan mnie wkręcił, to po prostu będą, będzie ma, miał pan problemy. Na razie pan zostaje y, tutaj właśnie y, zakotwiczony w kajdanki i proszę, żeby pan tutaj daleko nie uciekał, a ja idę sprawdzić ten dom Huggy'ego Wuggy'ego i zobaczymy, czy w ogóle y, znajdziemy tam cokolwiek, jakieś poszlaki i zobaczymy.
O nie, nie zostawiaj mnie związanego, ja tutaj, ja tutaj nie wypłynę z tej wody.
Spokojnie, dasz sobie radę, dasz sobie radę, jesteś przecież twardy, silny chłopak, przecież jesteś pro. Dobra, rzeczywiście, słuchajcie, jakiś nawiedzony, straszny dom. W ogóle, widzowie, jak wy podejrzewacie, kto tutaj jest winny e, tego, że po prostu Mommy Long Legs zginęła? Czy pro, czy haker, czy Huggy Wuggy? Napiszcie w komentarzu, e, jak tutaj podejrzewacie, kto tutaj jest e, głównym podejrzanym. Ja, słuchajcie, powoli metodą dedukcji tutaj dochodzę do tego. Dobra, wybijemy sobie szybę, wchodzimy tutaj do domu Huggy'ego Wuggy'ego.
Okej, na razie tutaj nie widzę. Przepraszam, jest tu ktoś? Czy raczej tutaj nikogo nie ma? Chwila, chwila, zobaczymy na górze. Ej, patrzcie, Huggy Wuggy, może teraz też się zakradniemy po cichu. Dobra, na początku zastawię tu na niego pułapkę, słuchajcie. Może się uda go złapać.
Aha, ha, ha, ha. Dobrze, że się y, pozbyłem Mommy Long Legs. Y, ha, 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 ha.
O!
I udało mi się.
Pozbył się Mommy Long Legs, czyli słuchajcie, to chyba Huggy Wuggy, to on jest głównym podejrzanym. Dobra, żeby tylko mnie nie zobaczył, żeby tylko mnie nie zobaczył. O nie, słuchajcie, jak on się wierci, nie złapię go chyba w te kajdanki. O nie, nie dam rady, nie dam rady, słuchajcie, jak on się wierci. O nie, to dobra, no nie dam rady, słuchajcie, on się za bardzo wierci.
Wybieram ciuszki, tutaj jakie niebieskie ja chcę, tak, niebieskie.
O nie, dobra, szybko chowamy się, zaraz muszę się schować, słuchajcie, nie mogę, nie mogę.
Dobra. Kogoś to słyszałem, ktoś tutaj w moim domu jest, czy mi się wydaje?
O nie. Chowamy się, słuchajcie, żeby mnie tylko nie zobaczył, ja się go cykam.
Hmm. Nikogo tu nie widzę.
To jest Huggy Wuggy, straszny Huggy Wuggy, słuchajcie.
Hmm.
O nie, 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 nie. Musimy go spróbować podstępem, słuchajcie, złapać w pułapkę. Dobra, biorę się, słuchajcie, na odwagę. Drugie podejście, idziemy do niego. Dobra, dobra, żeby mnie tylko nie usłyszał. Okej, uda nam się. Patrzcie, już pasek tutaj idzie.
Co to za szale? Co to się dzieje?
Ej, oj, ej, co jest?
Ej, widziałem cię!
O nie, Huggy Wuggy, przestań.
O ty, o ty, chodź tutaj, chodź tutaj, co ty narobiłeś?
Ja cię muszę w kajdanki, w kajdanki cię muszę, słuchaj, złapać.
Co ty narobiłeś?
To... To słuchaj, to ty odpowiadasz tutaj za to, że Mommy Long Legs zaginęła, tak?
Chodź tutaj.
Zgadza się? O nie, wpadłem w pajęczynę! O nie, o nie, ja ci da... Ja nie mogę, słuchajcie. Pokonał mnie Huggy Wuggy, ale dobra, jesteśmy przy jego domku i możemy teraz podstępem go złapać. Wykorzystamy nasze pułapki, zobaczycie, jak one działają, widzowie. Także tutaj rozstawimy jedną pułapkę, tutaj drugą i musimy go wyciągnąć z domu, żeby tylko w nie wszedł i będzie nasz, słuchajcie. My się tak łatwo nie poddamy, w końcu jestem policjant GPlay, słuchajcie, poradzę sobie. Muszę tylko pamiętać, żeby później, słuchajcie, wrócić po tego pro, bo przecież on jest w kajdankach tam, gdzieś nad jeziorkiem stoi. Okej. Puk, puk, pizza, pizza, halo, jest tu ktoś?
O, kto to? Nie zamawiałem nikogo.
I pizzę pan nie zamawiał?
O, ej.
Berek, jesteś Berek, Mommy Long Huggy Wuggy.
O nie, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ha, wpadłeś w pułapkę i co teraz? Zostałeś związany, a mówiłem, że cię złapię.
O nie.
Słuchaj, teraz normalnie...
O nie, to znów ty.
Mam jeszcze na przykład takie słuchawki, mogę ci ubrać, słuchaj.
To znów ty. Jak to się...
O, teraz nie będziesz mnie tak dobrze słyszał i słuchaj, nawet jakbym chciał, to nie będziesz nic mówił, okej, pokaż. Teraz ci tutaj y, usta chciałem zawiązać, ja ci dam. Oj, patrzcie, zawiązałem mu usta, ale i tak widać ma taką wielką buzię, że ta taśma jest za mała. Huggy Wuggy.
Ej, przestań, ja, ja ci powiem, ja ci powiem, jak było. Słuchaj, bo ty się pytałeś o tą y, Mommy Long Legs.
No tak. Pytam się, co z nią zrobiłeś, słuchaj?
Y, no to, to...
Przyznaj się, co tutaj narobiłeś, bo dobrze wiem, słyszałem, że to ty powiedziałeś, że normalnie wiesz co, jesteś za wszystko odpowiedzialny, to twoja sprawa, tak?
No dobra, no to, to ci powiem, to była, ty była moja była dziewczyna, Mommy Long Legs i, i no się, i się, i się na nią zdenerwowałem, byłem zazdrosny i, ale zostaw mnie w spokoju, weź mnie zostaw, nie prowadź mnie tam do, do siebie.
Słuchaj, zdajesz sobie sprawę, że na długie lata trafisz do więzienia w tym momencie, Huggy Wuggy. A co to jest za dziura w ogóle? Chwila, co tutaj jest? Ty za to też odpowiadasz? Co to jest?
Rip Mommy Long Legs. Ej, to ty wykopałeś dla Mommy Long Legs, cwaniaku?
To, to jest, to jest dla niej, to jest dla niej y, grób taki duży, no.
Dobra, słuchaj, inaczej się pobawimy teraz, wiesz co, ja tu robię zdjęcie i wiesz co, ja cię normalnie tutaj y, wpełzaj tam, wpełzaj tam i cię tutaj normalnie zostawiam, nie wiem, czy cię tutaj zasypać, y, panie Huggy Wuggy, czy wezwać wsparcie, y, nie ma zielonego pojęcia, na razie jest pan tutaj w linach cały, nie wyskoczysz pan w żaden sposób, nawet nie podsadzi się pan blokiem, bo tak naprawdę jest pan cały związany, dlatego zostawiam go tutaj.
Aj, au, aj. A, a, jak ja spróbuję, a, nie mogę.
Widzowie, teraz od was zależy, co zrobimy z Huggym Wuggym. Możecie napisać w komentarzu, co miałbym z nim zrobić. Czy zamknąć w więzieniu, czy zamknąć tutaj w tej dziurze, czy wezwać wsparcie, czy wysłać go do innego kraju. Yy, tutaj pozostawiam waszej, yy, tutaj oczywiście wyobraźni już wodze fantazji. Możecie pisać, co z nim zrobić, a na ten odcinek myślę, że sobie poradziliśmy z tą zagadką. Był yy, tutaj yy, winny Huggy Wuggy. Napiszcie, co z nim zrobić, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!